Dobry wieczór Państwu. Witamy na dzisiejszym meczu. Cały stadion już w pełnej gotowości oczekuje pierwszego gwizdka. To spotkanie komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami reprezentacyjny mecz towarzyski. Liczymy tutaj na ciekawą, odważną grę z obu stron, a także na trochę eksperymentów taktycznych. O dzisiejszym pojedynku można by długo opowiadać.
Po tych drużynach spodziewam się dzisiaj naprawdę dobrego występu. Doskonale znają stawkę tych rozgrywek.
Spójrzmy, jak prezentuje się skład Hiszpanów. Patrząc na to ustawienie, zastanawiam się, jak bardzo się ono zmieni w trakcie spotkania.
No, może się zmienić wręcz diametralnie, bo w ich taktyce wymienność pozycji jest bardzo ważna. Lubią grę długimi seriami krótkich podań, wymianą piłki w trójkącie, aby potem nagle szybkim podaniem uruchomić skrzydło lub napastnika. Nie wszyscy lubią taką grę, ale nie można odmówić jej tego specyficznego uroku.
Początkowo przepisy o spalonym, wprowadzone w 1873 roku, mówiły o trzech zawodnikach między napastnikiem a bramką.
Zmieniło się to wskutek sposobu gry Irlandczyka Billy'ego McCrackena, który do perfekcji opanował robienie w odpowiednim momencie kroku do przodu. Gdy trik ten się spopularyzował, zmieniono przepisy i odtąd między napastnikiem a bramką musiało być już tylko dwóch rywali.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Zagrają dziś w klasycznym ustawieniu 4-4-2.
Podstawowa wersja takiego ustawienia z dwoma napastnikami, którzy będą obsługiwani podaniami przez uczestniczących w ataku pomocników. Możemy się też spodziewać niejednej akcji skrzydłem.
Marcos Llorente. Koke przy piłce. Ładny przerzut teraz. Ferran Torres. Koke. Nieudana akcja. No, mocny pressing, musi zrobić coś z piłką. Grzegorz Krychowiak.
Trener gospodarzy lubi zachęcać swoich podopiecznych do wysokiego pressingu, do agresywnej obrony już na połowie rywala. Czy i dzisiaj zobaczymy takie próby?
Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej, Darku. To specjaliści od pressingu, inne drużyny o tym wiedzą i już ta świadomość ma na nie paraliżujący wpływ. Rzecz jasna, w takiej grze kryje się też ryzyko, bo chwila nieuwagi może tu skutkować utratą bramki.
Karol Świderski. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Ferran Torres. Koke. Marcos Llorente. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. I teraz bardzo ważny przechwyt. Grzegorz Krychowiak. Są piłkarze, którzy mają umiejętności odmiany każdego spotkania. Lewandowski jest jednym z nich, sam chyba przyznasz.
Tak, fantastycznie drybluje, nie można wzroku oderwać, a jego sztuczki są wręcz legendarne, aż przyjemnie na nie patrzeć.
Ciekawe, jak to rozwiąże. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ależ go wypatrzył. Świetnie, rywale nie mają nawet szans dotknięcia piłki. Tracą piłkę po tym podaniu. Robert Lewandowski. Piotr Zieliński. Świderski. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie, z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
No to możemy się, Jacek, pozachwycać. Cudowne uderzenie, proszę popatrzeć.
Znakomicie to zrobił, bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. 1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy.
Marcos Llorente. Morata. Próba przelobowania obrońców udana, bardzo dobrze pomyślane. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Morata. Był gdzie być powinien. Grzegorz Krychowiak. Kamil Glik. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Robert Lewandowski. Ależ wspaniale grają piłką. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i go upomniał.
Teraz musi mieć się na baczności.
Tak jest, jedenastka wykorzystana.
Na powtórce wygląda to na bułkę z masłem, ale rzut karny zawsze jest wyzwaniem dla strzelca. Chociaż widać teraz, z jaką pewnością podszedł do tej jedenastki. Tak trzeba, bo inaczej presja potrafi przytłoczyć.
No i mamy 2-0. Zobaczymy, czy rywale zmienią swoją taktykę. Morata. Ależ ładny zwód. Rodrigo. Koke. Szuka pomysłu na skończenie tej akcji. Hiszpanie zdobywają bramkę.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. Tomasz Kędziora. I Lewandowski przy piłce. Atak biało-czerwonych. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Oddają piłkę rywalom. Grzegorz Krychowiak. I Lewandowski przy piłce. Piotr Zieliński. Zobaczymy, co teraz zrobi. Rodrigo. Morata. Koke teraz z piłką. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Grzegorz Krychowiak. Maciej Rybus. Zieliński. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Ależ go tam dostrzegł.
No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu.
David De Gea broni strzał. Morata. I Morata przy piłce.
Cała seria udanych podań.
Hiszpania w ofensywie. I sędzia dyktuje rzut wolny dla Hiszpanów. Znakomita interwencja. Piłka w rękach bramkarza.
Rodrigo. Co teraz zrobi? Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Morata. Przechwyt, ale nie opanował. Mamy przerwę w tym sparingu. Jak dotąd różnica jednej bramki. Zobaczymy, co pokażą w drugiej połowie.
Biorąc pod uwagę, jak taktycznie i ostrożnie grają, to może być i ostateczny rezultat.
Pierwsza połowa należała do naszych orłów. Miejmy nadzieję, że drugie 45 minut też będzie należało do Polaków, że wygramy w tym spotkaniu. Rozpoczęli drugą połowę. Ależ przeczytał to jak profesor. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Morata! A jednak nie ma bramki.
Ależ to była okazja do wyrównania. Nie wiem, czy jeszcze się powtórzy. Stuprocentowa. A jak wiadomo, takie stuprocentowe okazje najbardziej deprymują strzelców.
Jan Bednarek. Zieliński. Robert Lewandowski. Dobre, skuteczne podanie. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Może spróbować szczęścia. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Z takiej odległości strzał musiał być mierzony, wykalkulowany. Tak to właśnie zrobił. W rezultacie mamy piękną bramkę.
Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa i obie drużyny dobrze o tym wiedzą.
Koke. Dobrze prowadzi piłkę. W długim ataku pozycyjnym upatrują szansę ponownego nawiązania walki. Zagrywa do... Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Koke z rogu. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Koke. Llorente. Szanują piłkę. Morata! Ciekawe, czy ta bramka kontaktowa doda im wiary w siebie. Mają szansę pójść za ciosem i wyrównać stan meczu.
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Kamil Glik. Kędziora. Piłka zagrana po skrzydle, spróbują teraz szeroko. Skutecznie przerwał akcję, ale drużyna atakująca będzie jeszcze miała wrzut z autu.
Rozciągnięcie gry, teraz pójdą skrzydłem. Daleko wybijają. Sergio Canales. Morata. Czy będzie bramka? I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi. Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
No i mamy remis 3-3. Zagrywa piłkę na skrzydło. Grzegorz Krychowiak. Bartosz Bereszyński. Ładne prostopadłe podanie. Chwilowo zażegnali niebezpieczeństwo, ale będzie rzut rożny. To jest jego dzień, to jest jego mecz. Wspaniale wszedł w to spotkanie i jest najlepszy w zespole.
No, nie da się ukryć, że jego dzisiejsza gra może się podobać. Wystarczy spojrzeć, jak często był przy piłce. Wraca się, pokazuje, wychodzi do przodu, rozgrywa. Bez niego na boisku, już nawet pominąwszy jego asystę, byłoby im dużo trudniej.
Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki.
Zagrywa w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Gerard Moreno. Ferran Torres. Tracą piłkę po tym podaniu. Kędziora. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Ależ go wypatrzył. Zupełnie nie wykorzystali sytuacji. Muszą szukać okazji na nowo. Niezła okazja do kontry. No niestety rywale przerwali ten kontratak. Dobre podanie. Piotr Zieliński. No przydałoby się dośrodkowanie. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Gerard Moreno. Hiszpania w ofensywie. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Kędziora. Zieliński. Wciąż remis, ale mozolnie konstruują atak pozycyjny. Broni De Gea, ale wciąż gramy. No, mamy rzut rożny. Będzie szansa, by wyjść na prowadzenie.
Fantastyczny, plasowany strzał z obrębu pola karnego tuż przy prawym słupku.
Wrzutka w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Będzie kolejny rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Nieźle zapowiada się ta akcja i być może przyniesie im prowadzenie w tym meczu.
Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Gerard Moreno. Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Oyarzabal. Ale bramkarz będzie szybszy. Arbiter dyktuje rzut karny. To może być punkt zwrotny w tym meczu. Arbiter bez wahania wskazał na jedenastkę, jednak o dziwo nie pokazał kartki za faul.
Najwyraźniej nie chciał karać zespołu dwukrotnie. Uznał, że rzut karny wystarczy.
Tak jest, jedenastka wykorzystana.
Zobaczmy raz jeszcze tę bramkę. Nie trzeba było do tego nawet powtórki, ale teraz widać jak na dłoni, że golkiper powinien się tu spisać lepiej. Przecież ta piłka leciała prosto w niego. Może się zamyślił nad swoją pozycją w klubie.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
Mija właśnie 85. minuta meczu i 5 do końca. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Obrońca dobrze to przerywa. Sergio Canales. Dzisiaj naprawdę z przyjemnością patrzę na ich grę. Świetna wymiana podań.
Wszystko funkcjonuje jak w szwajcarskim zegarku.
Dobry atak na piłkę. Piotr Zieliński. Jest szansa na kontratak. Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. To może być wyrównanie? De Gea broni. Gramy dalej. Koke. No i strata piłki. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Teraz stracili piłkę. Ciekawe, bramkarz postanowił włączyć się do gry. Hu, hu. Gerard Moreno. Może coś z tego będzie.
No i mamy dobry, udany odbiór. Koke. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę dziecko, szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z Mary. I koniec meczu państwa. Gości liczyła chyba w tym spotkaniu na co najmniej punkt.
Przegrywają mimo dość danej wagi. Konsekwencje są niezbyt budujące. Tego unikać w kolejnych, które gra.
Co powie? Występ.